Witam. Początek taki nietypowy, niezwiązany jakby z tematem, ale zaraz Wam pokażę, co dostałem do pracy. Dzisiaj tutaj robią dekarze, dechy leżą. Tutaj mamy starą ścianę, nie? Za chwilę wrócimy do tego. Ja muszę tutaj przejść i pokazać Wam, co się stało. Co się stało, no, co trzeba zrobić. Tu mamy znowu dekarzy. I tu, gdzie mamy ten biały styropian, ja nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Dokleić trzeba jeszcze szesnastkę. Jeszcze szesnastkę. Dlatego dekarze zostawili tutaj mi dziurę taką. Nie? To musi przyjść tak, w ten sposób. I tam trzeba dokleić szesnastkę. Dlaczego? Dlatego, że ta ściana z tamtą się nie licuje. I co? I pomału się bierzemy do roboty, bo widzę, że tutaj dekarze już skończyli tą stronę, więc przynosimy klej, styropian, maszynę do cięcia, która stoi gdzieś tam na dole. O, tam na rusztowaniu stoi. Muszę ją gdzieś tutaj przynieść. A tu pod nogami mam pełno jakiegoś badziewia do wyrzucenia oczywiście. No i dobra, co? Zaczynamy film. A ja do roboty, nie? Chyba trochę powycinam, bo nagadałem się dzisiaj za długo, więc jeżeli będą cięcia, to sorry. Dobra, wracamy do tematu. Obkleiłem już tą ścianę. Teraz trzeba jeszcze tylko dać siatkę i zaciągnąć klejem. Gdzie jakieś tam ubytki, wiadomo, pianka swoje zrobi, mniejsza z tym. Tu jeszcze wiadomo, że narożniki przy okienku itp. Dobra, ale wracamy teraz na chwilę do tego ostatniego filmu o emigracji, o powrotach z emigracji. Czy to ma sens, czy nie ma sensu? <clears throat> Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się takiego odzewu, szczególnie w komentarzach, bo to jest temat jakby taki bardzo, nie wiem jak to powiedzieć, wrażliwy. Wiele osób nad tym myśli, czy wracać, czy nie. Są osoby, które nie myślą, bo już postanowiły, że zostają na zachodzie. Są osoby, które myślą. Są osoby też, które nigdy nie pojadą na zachód, bo po co, nie? Jak w Polsce jest tak super i wspaniale. Oczywiście to jest jakieś 20-30% społeczeństwa. Politycy przecież nie pojadą na zachód, no chyba że do Parlamentu Europejskiego, bo tam jeszcze większa kasa, nie? Ich rodziny też nie pojadą na zachód, bo po co, oni są ustawieni. Nie pojadą też, zresztą ja nie muszę daleko szukać, bo mój syn też nie musi wyjeżdżać na zachód. Ja jeżdżę, bo jeżdżę, bo tak sobie postanowiłem i tak będzie. A mój na przykład syn nie musi, tak? Bo ma taką pracę, że wystarcza mu na spokojne życie w kraju, aczkolwiek w kraju nie mieszka, mieszka gdzie indziej.
Ale pracuje jakby w firmie polskiej, tak? Znaczy to nie jest też polska firma jakaś tam zachodnia, ale w Polsce ma jakiś oddział. I on nie musi jechać za granicę, ale jest za granicą, bo ma też powiedzmy na dzień dzisiejszy dość tego, co jest w kraju, co się dzieje i jak się dzieje. Ale to też mniejsza z tym, bo ogólnie chodzi o to, że każda sytuacja związana z tym, czy wraca, przede wszystkim część osób wyjeżdża po kasę. Wiadomo, że no przede wszystkim po kasę w tej chwili jeździmy, tak? Bo tutaj się więcej zarabia. Ile różnie, w jednym kraju 2 razy więcej jak w Polsce, w innym kraju 3 razy więcej jak w Polsce, ale to nie znaczy, że się zarabia i tak więcej niż niektóry Polak, bo niektóry Polak zarobi 10-15 tysięcy, on przecież nie pojedzie na zachód, bo po co mu tak jechać, nie? Ale niektóry zarobi tylko 3 albo 4 tysiące i ten pojedzie. No i później jak już pojedzie, no to trzeba się zastanowić, czy wracamy, czy nie wracamy. Jak wam mówiłem, moja sytuacja jest troszkę inna, bo ja nie jestem takim typowym emigrantem, który wyjechał z rodziną na zachód i sobie tutaj już mieszkamy ileś tam lat, tak? Ja mam, mój dom jest w Polsce, a tutaj tylko pracuję. To jest tak samo, jakbym pracował powiedzmy w Warszawie i jeździł w poniedziałek i wracał w piątek czy w sobotę, nie? No pewnie w sobotę, żebym chciał, jakby chciał trochę więcej zarobić. To jest podobna sytuacja, więc ja tutaj takim nie jestem typowym, jakby już powiedziałem, emigrantem. Ale to każdy ma tam swój punkt widzenia. I dlaczego nagrywam dzisiaj film ten o tej emigracji jeszcze raz, o tych powrotach? No bo dostałem, powiem szczerze, bardzo dużo minusów, chociaż tam chyba nikogo nie obraziłem. Ja tylko zawsze staram się powiedzieć swoje zdanie albo swój punkt widzenia świata. Wiadomo, że ktoś z tym może się nie zgadzać, ale tutaj domyślam się, że przyleciały osoby albo osoby, które mnie oglądają, a wierzą tylko jednej słusznej partii, czyli dla nowego PZPR-u, tak? Bo to ja tak nazywam tą nową partię rządzącą, że to taki stary PZPR, czysty. Tam większość tych starych matołów, którzy rządzą naszym krajem, to pochodzi z PZPR-u. Oni mają korzenie w PZPR-ach, kiedyś w PZPR-ze byli i teraz są gdzieś tam na górnych stołkach. Ci młodsi oczywiście nie, ale ci starsi to większość. Zresztą ja nawet nie wiem, czy i Kaczyński nie był swego czasu w PZPR-ze. Może nie był, nie wiem tam, może go nie chcieli wziąć, bo wiecie, pewnych osób nie biorą, no bo po co, nie? Jak tam, no po prostu nie biorą, bo nie biorą, za słabi są. Chociaż do PZPR-u to brali nawet matołów takich ostatnich, ale szczególnie szło się na przykład do PZPR-ów, wiecie po co kiedyś? Za komuny? Żeby na przykład dostać szybciej mieszkanie, żeby na przykład pojechać na wczasy w pierwszej kolejności, I to takie były przywileje za to, że się należało do partii. To jest tak samo jak teraz. Jak popieracie PiS, to macie lepiej, proste i logiczne. Może taki zwykły człowiek tego tak nie widzi, nie? Ale na przykład samorządy, które popierają PiS, czyli wójt, burmistrz, prezydent jest z PiSu, to te samorządy mają lepiej, dostają więcej pieniędzy na rozwój, tam jakichś dotacji, sracji i tym innych rzeczy, a te, które nie, to nie dostają. I to tak dla mnie, dlatego PiS to jest drugie PZPR, takie totalne PZPR stare. Na takiej zasadzie, tym bardziej, że Kaczyński wychował się w PZPR-ze, on tylko zna takie coś, że albo my, albo oni. I to on kłóci, znaczy on kłóci, on i Platforma kłócą się między sobą. Ja ich dawno już mam dość i mam na nich wywalone i na jednych, i na drugich. Zawsze zakładałem, że jak sami nie poradzicie sobie, to lepiej nie będziecie mieli. I do tych wszystkich osób, które głosują na PiS, no i tam potem mają jakieś żale, albo nie żale, może nawet to, że mówią, że w Polsce jest tak wspaniale, bo tępa propaganda w telewizji polskiej im o tym mówi, że Polska to jest kraj miodem i mlekiem płynący. No nie, no tak nie jest, no. Oczywiście każdy ma swoje potrzeby. Jeden za 4000 przeżyje, a drugi za 10 ciężko będzie mu przeżyć. Czy w Polsce można ogólnie w ogóle przeżyć za te pieniądze, co się zarabia? Oczywiście, że można. Przecież na Białorusi zarabiają jeszcze mniej, w Korei Północnej jeszcze mniej, też jakoś sobie tam żyją, tak? My za komuny też zarabialiśmy, pamiętam, chyba 130 dolarów na miesiąc wychodziło, jakoś tak, 120-130 dolarów. I też jakoś żyliśmy, tak? Chodzi o to, że świat idzie do przodu i każdy by chciał mieć troszkę lepiej. A tutaj, bo tak się rozjeżdżam trochę z tych tematów, że ktoś by tam myśli sobie, że a, bo ty jesteś głupi, pojechałeś do Niemiec i pracujesz tam dla Niemca, rozwijasz niemiecką gospodarkę. To powiedzcie mi, a gdzie pieniądze przywożę? Gdzie? W Niemczech wydaję je? Ja tutaj mam wszystko za darmo, wszystko, mieszkanie, jedzenie, plus płatę za pracę. Więc ja tutaj pieniędzy w zasadzie w ogóle nie wydaję. Wszystko, co zarobię, zawożę do Polski i w Polsce wydaję. Jak lepiej gospodarka na tym wychodzi? Na tym, żebym tam pracował, powiedzmy, nie wiem, za 3-4 tysiące czy za 5 tysięcy, czy lepiej tutaj za 10 czy 20 tysięcy, które wydam w Polsce? Zapłacę VAT, zapłacę podatki. Nie wiem, moim zdaniem to lepiej, jak właśnie te ludzie, którzy pracują na zachodzie, przywożą kasę do Polski i wydają ją w Polsce. To dla naszej gospodarki jest lepsze, niż przyjdzie pracownik, który będzie się obijał 4 godziny w ciągu dnia na przykład, tak? Albo w ogóle tam coś porobi trochę i resztę dnia prześpi. Pamiętajcie, że my, stare pokolenie, stare, takie komunistyczne, jak ja jeszcze pokolenie, mamy nawyki też komunistyczne. No wiadomo, na zachodzie tak za bardzo nie można, ale też się kombinuje jak się może. Tu postoisz, tam zapalisz, tu z kimś pogadasz itp. itd. Tak samo jak i w Polsce na budowach. Ja wiem, że nie w każdej firmie, ale w niektórych firmach tak samo dalej jest, nic się nie zmieniło, szczególnie u tych starszych ludzi. Dlatego jak ktoś wróci do Polski, to zderzy się na przykład w urzędach W urzędach jakikolwiek, byście poszli do jakiegokolwiek urzędu, to zderzycie się z taką rzeczywistością jeszcze ala komunistyczną. Ona już się poprawia, wam powiem, tak samo zresztą jak pracodawcy się w końcu zaczęli poprawiać, bo nie ma pracowników, więc muszą tego pracownika w jakiś sposób tam szanować, bo kiedyś nie szanowali go w ogóle, kiedyś to było tylko nie pasuje won, poszł, nie? Ja zawsze się kłóciłem z takimi ludźmi i mówiłem, że są ćmokami, ale oni uważali, że tak ma być, bo oni są biznesmenami. Ale pójdziecie do urzędu, to jeżeli traficie do jakiegoś pokoju, gdzie są młode dziewczyny, chłopacy, młode pokolenie, nieskażone tym starym, to jest zupełnie już troszkę inaczej. Już jest fajnie, już można pogadać, spróbują te osoby wam pomóc. Ale jeżeli będzie siedziała młoda dziewczyna, przykładowo, i starszy pan, ale ewentualnie starsza pani jakaś, która też ma te komunistyczne naleciałości, to jak przyjdziecie do takiego pokoju, to się okazuje, że nic się tam nie zmieniło, bo ta starsza osoba przekazuje jak gdyby to, co było kiedyś, tej młodszej, że spoko, petent jest twoim wrogiem, petent, przepraszam, jest twoim wrogiem. Petent to tylko ci przeszkadza i nie daje ci pracować. Więc jak ty wchodzisz jako zwykły człowiek coś tam załatwić, to z góry jesteś wrogiem dla nich itp. Itd. Oczywiście naprawdę się poprawia to i dzięki to młodym. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej, że dużo młodych też było na zachodzie, część wróciło, bo to nie jest tak, że ktoś wyjechał i wraca. Ludzie wyjeżdżają, wracają, znowu wyjeżdżają, znowu wracają, widzą tego trochę innego świata, jak to wszystko w ogóle wygląda, jak działają urzędy, jak tutaj ludzie, nie wiem, ja nie znam tak języka niemieckiego dobrze, ale jak pójdę do urzędu, to oni mi starają się pomóc. A nie to, że ja przyszedłem jakiś Polak, obcokrajowiec, dziad jakiś i oni będą chcieli mnie się pozbyć, wynocha stąd albo coś takiego, bo kawę mi przeszkadzacie pić. No nie, tutaj tak nie ma, przynajmniej tu, gdzie ja pracuję, bo słyszałem, że tam gdzieniegdzie tak jest. I chodzi o to, że każda sprawa, każdego powrotu z zachodu, z emigracji jest dla każdego człowieka indywidualną sprawą. To trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Jeden powie, że wracam, spróbuję, może wróci z powrotem na zachód, może nie. Może mu się spodoba w kraju, albo już powie, że drugi raz nie będzie znowu jechał na zachód, bo jakoś tam sobie poradzi. Ale to nie jest te same życie w kraju, co na zachodzie. To jest zupełnie inaczej. Oczywiście ja nie mówię o wszystkich, bo niektóre osoby ciężko pracują na zachodzie, źle trafią, mają złego pracodawcę, złego, no takiego dziada po prostu, nie? Takiego samego jak w Polsce, powiedzmy. No i nie mają takiego rarytasu, więc dla nich to tylko już sama gotówka się liczy. Zaciskają zęby, męczą się, pracują tutaj, ale w sumie tego kraju obcego ani nie widzieli, ani nie znają, więc jak wrócą do Polski z jakąś tam kasą, o ile mają tą kasę, no to jest okej, nie? A jak nie, no to nie. Bo tak dla ludzi, którzy znają trochę język, znają też trochę ludzi tych innych, czy to Niemców, czy Anglików, czy Amerykanów, nieważne z jakiego kraju, to zupełnie jest inaczej, tak? Zaczynacie mieć znajomych wśród właśnie też tych innych jak gdyby, czyli tych obcych Niemców, zakładajmy, jak to Kaczyński mówi, nie?
Bo to przecież jest zły naród i w ogóle tragedia. Ja nie będę mówił, czy on jest zły, czy nie, bo ja bym jeszcze mógł powiedzieć, bo ja z nimi mam do czynienia, ale taki dziad jak ten, który to mówi na tych kaczych łapach, to nie powinien mówić, bo on nigdy z nimi nie miał do czynienia, tylko tyle, co tam z gazet wyczyta albo co słyszał, tak? Pamiętajcie, że Rosjanie, zwykli ludzie, to też są w większości dobrzy ludzie, to są normalni ludzie, tacy jak my. Kto robi te zamieszanie i te problemy i potem czasami się z ludzi to uwalnia, jakieś tam takie złe zachowanie, tak? Tak jak u ruskich teraz to się okazuje, ale czyja to jest wina? To nie wina tych zwykłych ludzików, którzy idą na wojnę. To nie ich wina. To wina jest polityków, którzy dostają hopla, bo mają taką żądzę władzy, tak jak u nas właśnie. Żądza władzy doprowadza do tego, że nikt z nikim się nie liczy. To jeszcze całe szczęście, że mamy jakąś tam demokrację, że jest ta Unia i trochę tego pilnuje, bo to nie myślcie, żeby tutaj nas nikt nie pilnował, to na 100% moim zdaniem byśmy mieli drugą Białoruś. Jakbyście powiedzieli coś tylko, że na przykład Kaczyński jest nie tak, no to byście już mieli na karku, nie wiem, OMON się na Białorusi nazywa, u nas tam jakieś inne służby specjalne już by były. Także u nas jeszcze ta demokracja jest tam, tutaj nie można powiedzieć, że coś tam jest problematycznego, tak? Ale nie ma super. Ktoś powie, a za PiSu to jest teraz super i wspaniale. A kto wie, jakby była jakaś inna partia rządziła. Nieważne, czy tam Platforma, czy Lewica, czy Konfederacja. Kto wie, jakby było. Może byłoby jeszcze lepiej, tak? A takie wciskanie ludziom ciemnoty, że na przykład my jesteśmy najlepsi i tylko my wam damy, pomożemy, tak jak Zagierka. Pamiętacie, Zagierka w 70. latach też tak było. Chcesz cukierka, idź do Gierka. Tak samo teraz można powiedzieć, jak chcesz mieć lepiej, to zapisz się do PiSu, nie? To może jak oczywiście będzie rządził jeszcze, w co wątpię, mam nadzieję, ale trudno powiedzieć, nie? Bo to zawsze w życiu różnie bywa. Dobra, a co ja jeszcze miałem wam powiedzieć? Aha, i to, że żaden polityk, czy to Tusk, czy Morawiecki, czy Kaczyński, nigdy nie powie, on może sobie mówić, że wracajcie do kraju, ale nasze decyzje o tym, czy powrócimy do tego kraju, to nie są spowodowane tym, że oni takie głupoty opieprzają, że to jest tak w Polsce super i możecie wracać. Nie, to nie są, to my nie wracamy, osoby, które chcą wrócić, dlatego, że oni tak sobie tam mówią, tylko dlatego, że my podejmujemy sami, samodzielnie decyzje. Albo wracamy i wracamy, bo wiadomo, że ludzie tęsknią do kraju i chcą wrócić, tylko często jest tak, że jak wrócą, popatrzą na to dziadostwo, to po prostu dużo ludzi żałuje, że wróciło. A niektórzy sobie jakoś tam żyją i żyją, ale na okrągło wspominają, jak to było dobrze na zachodzie. A że żyją, żyją. No tak jak wam mówiłem, można żyć i w Korei, można żyć i na Białorusi, i w Rosji można żyć, wszędzie można żyć. Na pewno decyzje nasze, które podejmujemy o tym, czy wracamy, czy nie wracamy, nie są spowodowane jakimiś tam bezsensownymi gadkami polityków, którzy mówią wracajcie, bo u nas w kraju to już jest tak super i tak. Nie tym są spowodowane powroty do kraju na pewno. Także Tyle, bo się nagadałem i na lewo, i na prawo, i o tym, i o tamtym, także trzymajcie się, pozdrowionka, a ja jeszcze muszę to dzisiaj zaciągnąć siateczkę, klej, obrobić okienko i takie to nasze życie. Trzymajcie się. Ci, którzy mnie tam hejtują, również się trzymajcie. Pozdrawiam, bądźcie według siebie mili, szanujcie innych ludzi, trzymajcie się.